Do sosny polskiej, gdzie winnice, gdzie wonne pomarańcze rosną, ty domowy mój prostaku, zakopiańska sosno. Od matki i sióstr oderwana rodu, stoisz sierotą pośród cudzego ogrodu. Jakże to miłym jesteś gościem memu oku, bowiem oboje doświadczamy jednego wyroku. I mnie także pielgrzymka wyniosła daleka. I mnie w cudzej ziemi czas życia ucieka. Czemuś, choć cię starania cudze otoczyły, nie rozwinęła wzrostu, utraciła siły. Masz tu wcześniej i słońce, i rosy wiośniane, a przecież twe gałązki bledną pochylone. Więdniesz, usychasz, smutna wśród kwitnącej płaszczyzny. I nie ma dla ciebie życia, bo nie ma ojczyzny. Drzewo wierne, nie zniesiesz wygnania, tęsknoty. Jeszcze trochę jesiennej i zimowej słoty, a padniesz martwa. Obca ziemia cię pogrzebie. Drzewo moje, czy będę szczęśliwszy od ciebie?